Podobno jest czarna lista premiera Donalda Tuska. Czarna lista polityków, którzy mają wylecieć z rządu w ramach rekonstrukcji, która ma się odbyć w dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego lipca. No i według doniesień programu Kuluary T V N dwadzieścia cztery z rządem najprawdopodobniej pożegnają się minister do spraw równości Katarzyna Kotula. Pani Kasiu, było tak mi glancować z tym wykształceniem? Tyle było pani bycia w rządzie. W ogóle niepotrzebne stanowisko, polityk bardzo słaba. No ale cóż, niech się uczą na błędach. Minister do spraw społeczeństwa obywatelskiego Adriana Porowska. Kto to jest? Co ona zrobiła? To ta pani, co tak raz się zaprezentowała fatalnie w kanale Zero, krytykując społeczne inicjatywy chroniące granic. Oraz pani minister do spraw polityki senioralnej Marzena Okła-Drewnowicz. No to jest ciekawe, tak, że, że akurat swojego człowieka, no bo Marzena Okła-Drewnowicz to jest polityk Koalicji Obywatelskiej, ma e, wyrzucić Donald Tusk. Czy to wszystko w ramach wzmacniania innego ministerstwa, czy te panie zostaną wiceministrami? Zobaczymy, e, to się okaże. Były, to jest podobno, to są osoby z czarnej listy, natomiast spekulacji co do rekonstrukcji rządu jest wiele, bo to nie wiadomo co z Nitrasem, nie wiadomo co z Nowacką, nie wiadomo co z Bodnarem. Bodnar niby jest pewien swego, pracuje, natomiast portal money kropka p l wskazywał w ubiegłym tygodniu, że mógłby Bodnar objąć jakiś y, europejski trybunał i wówczas zostałby zrekonstruowany. Sam Bodnar zaprzecza. Zobaczymy. Natomiast ma być likwidacja Ministerstwa Aktywów Państwowych i dwa wielkie super ministerstwa, żeby wzmocnić pana ministra Andrzeja Domańskiego, który dzielnie walczy z Donaldem Tuskiem, dotrzymuje słowa, nie wypłacił na przykład pieniędzy dla Prawa i Sprawiedliwości, choć yy, sąd jasno wskazał, że powinien wypłacić. Także dostanie małą nagrodę. Czy te spekulacje się sprawdzą? Zobaczymy. Dajcie znać, który z ministrów powinien wylecieć.